Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Między Słowami. Dzisiaj do naszego studia zaprosiliśmy pana Marka Przeorskiego, trenera, dyrektora M K L dwanaście Jelenia Góra. Panie trenerze, dzisiaj będziemy rozmawiali o sporcie, o lekkiej atletyce przede wszystkim. Kilka słów na temat tego, czym ogólnie klub się zajmuje, kto może uczestniczyć w zajęciach i jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o organizację klubu M K L dwanaście.
Międzyszkolny Klub Lekkoatletyczny Dwunastka Jelenia Góra powstał w dwa tysiące pierwszym roku i od tamtego czasu organizujemy zajęcia sportowo-szkoleniowe z zakresu lekkiej atletyki dla młodzieży szkół podstawowych, gimnazjalnych i szkół ponadgimnazjalnych. Jeżeli chodzi o kto może u nas brać udział w tych zajęciach. Wszystkie dzieci, które są uzdolnione sportowo pod względem lekkiej atletyki. Bardzo się cieszymy, że od tego roku szkolnego w Szkole Podstawowej numer osiem powstała klasa o profilu lekkiej atletyki. Myślimy, że z tej grupy młodzieży, która w tej chwili realizuje te zajęcia, będziemy mieli w późniejszym czasie potencjalnych mistrzów, mistrzów Polski. Jak i również w gimnazjum numer trzy realizowany jest rozszerzony program wychowania fizycznego ukierunkowany właśnie na lekką atletykę.
Szkoła, gimnazjum teraz numer trzy, no to jest taka szkoła, która z lekkiej atletyki słynęła od wielu lat. Skąd się to wzięło, że akurat właśnie w tej placówce tak został, został, został zaszczepiony ten sport?
Wróćmy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, bo spora historia, bo właśnie od pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku powstała pierwsza na Dolnym Śląsku szkoła sportowa o profilu lekkiej atletyki.
Czyli już spora historia.
Było to dziełem przede wszystkim pana Stanisława Czajewicza, pana Kazimierza Mellera, pana Jerzego Swatowskiego, bo to dzięki ich działaniom ministerstwo wyraziło zgodę na utworzenie takiej klasy pierwszej na Dolnym Śląsku właśnie w Jeleniej Górze. I od tego zaczęła się cała przygoda z lekką atletyką, która od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jest kontynuowana w gimnazjum numer trzy w Jeleniej Górze. A w tej chwili no, w Zespole Szkół Elektronicznych i Gimnazjum numer trzy, bo jesteśmy po połączeniu jesteśmy zespołem.
Po połączeniu. Ale lekka atletyka to jest taka bardzo szeroka dziedzina. Czy są jakieś wybrane konkurencje, które, na które się najbardziej stawia nacisk właśnie w M K L-u?
Nie, w tej chwili w klubie pracuje trzech trenerów, którzy zajmują się odpowiednimi konkurencjami lekkoatletycznymi. Za rzuty, czyli pchnięcie kulą, rzut oszczepem, rzut dyskiem i rzut młotem odpowiedzialny jest pan Andrzej Szymański. Za biegi średnie i biegi krótkie kobiet odpowiedzialny jest pan Łukasz Cudyk. Natomiast ja zajmuję się grupą sprintu, płotków i skoków. Skoków w dal, skoków wzwyż i trójskoku.
A powiedzmy, jak wygląda to, jeżeli chodzi o wyniki, bo z roku na rok, z, z, z roku na rok, z, ro-, z zawodów na zawody mamy się czym pochwalić, nie tylko jeżeli chodzi o te e, takie międzyszkolne rozgrywki czy dolnośląskie, ale też Mistrzostwa Polski e, juniorów czy, czy młodzików.
Tak, to prawda. Rok dwa tysiące trzynasty rozpoczęliśmy bardzo szczęśliwie i udanie, bo podczas halowych Mistrzostw Polski juniorów, juniorów młodszych, które odbyły się dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego stycznia na pięknym obiekcie Ośrodka Przygotowań Olimpijskich w Spale, Tomasz Kołodziejski zdobył złoty medal w biegu na sześćdziesiąt metrów przez płotki w kategorii juniorów z bardzo dobrym czasem siedem sekund dziewięćdziesiąt siedem setnych, zdobywając tytuł mistrza halowego, tytuł halowego mistrza Polski juniorów właśnie na dystansie płotkarskim. Bardzo bliski medalu w kategorii juniora młodszego był Bartek Gul, który ostatecznie został sklasyfikowany na czwartym miejscu, ale do srebrnego medalu po prostu zabrakło mu dosłownie włosa, bo przegrał srebrny medal jedną setną częścią sekundy, natomiast brązowy medal przegrał czterema tysięcznymi części sekundy, także to jest praktycznie, no można powiedzieć, że trochę pechowo, ale to też
Takie najbardziej nie, nie, nielubiane miejsce przez sportowców.
bardzo nielubiane, zresztą to Bartek bardzo, bardzo przeżył. Natomiast no, Bartek akurat w tym okresie miał troszeczkę braki treningowe, dwukrotnie grypa dopadła go. No i niestety przygotowania do tej imprezy trochę pokrzyżowały nam plany, dlatego myślę, że jeżeli się dobrze przygotuje w sezonie letnim podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, ma szansę na to, aby walczyć o tytuł Mistrza Polski.
Mówimy głównie tutaj o sporcie dzieci, o sporcie młodzieży. To później może mieć przełożenie na starty już właśnie seniorskie i czy ci zawodnicy, którzy teraz na przykład Tomasz Kołodziejski zdobył tytuł Mistrza Polski juniorów, ci zawodnicy mogą później zabłysnąć na, na arenie już międzynarodowej i w tym seniorskim sporcie? Czy to jest na razie taka też po, po trosze zabawa?
Nie, tutaj jeżeli chodzi już o Tomka Kołodziejskiego, kategoria juniora to jest, można powiedzieć, że zabawa no, w profesjonalny sport. Tomek pracuje i trenuje sześć razy w tygodniu. W tej chwili wrócił z obozu kadry narodowej juniorów w lekkiej atletyce. Był przez dziesięć dni na obozie w Zakopanem. Także to można powiedzieć, że to już jest, zaczyna być jak gdyby przedsmak sportu wyczynowego, tego większego kalibru, bo, bo z Tomkiem przygotowujemy się do startu w Mistrzostwach Europy, które w tym roku odbędą się we Włoszech. Także mam nadzieję, że minimum, które ma do uzyskania czternaście sekund na dystansie stu dziesięciu metrów przez płotki, Tomek tą normę wypełni i stanie się reprezentantem Polski na tę, na tę właśnie imprezę.
Mhm. Pan jest trenerem, ale też nauczycielem, dyrektorem w szkole. Uczniowie to też pana zawodnicy. Jak tu pogodzić tą naukę z uprawianiem sportu? Czy też są tacy sumienni w szkole, jak i na treningach?
Bardzo to różnie bywa. Ja w pierwszym, na pierwszym miejscu zawsze stawiam naukę i mówię, że bez tego po prostu nie ma trenowania. Dzieci się uczą systematyczności, zarówno w szkole, a jak jest systematyczny w szkole, to również będzie systematyczny w sporcie. Na pewno trudno jest pogodzić działalność i edukacyjną, dydaktyczną, jak i również sportową. To są na pewno jakieś wyrzeczenia ze strony młodych ludzi, bo no, na początku są to zajęcia dwa razy w tygodniu, później trzy, później cztery, później pięć, później sześć. Także pogodzić naukę ze sportem jest bardzo trudno, ale ci, którzy dążą do jakiegoś celu, no, dają sobie z tym doskonale radę.
W tym roku szkolnym w szkole e, pojawiła się nowa baza sportowa. Powiedzmy, jakie obiekty pojawiły się, jakie zostały unowocześnione?
Oprócz tego, że posiadaliśmy już bieżnię taką podkowę lekkoatletyczną o długości dwustu metrów, mieliśmy również zeskok do skoku w dal i do trójskoku, również na nawierzchni tartanowej. Natomiast w tym roku, w październiku, zostały oddane kolejne urządzenia sportowe. Są to boiska do piłki koszykowej i do piłki siatkowej o nawierzchni bitumicznej, tartanowej, przepraszam, jak i również dodatkowo tartanowy rozbieg do skoku wzwyż, który na pewno będzie wykorzystywany przez naszych zawodników, zarówno tych najmłodszych, jak i również tych, którzy się parają sportem na troszeczkę wyższym wyczynie.
Brakowało tej bazy, pomoże teraz, e, ułatwi treningi?
No na pewno, tym bardziej, że zostaliśmy zespołem. Mamy zdecydowanie więcej młodzieży, także te zajęcia zarówno wychowania fizycznego w gimnazjum i w technikum urozmaicą te zajęcia, a również i dla nas, dla, lek-, dla lekkiej atletyki, dla działalności naszego klubu. Na pewno no, ta baza poprawi sytuację.
A jak sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o porównywanie na przykład zespołów, klubów z Dolnego Śląska, z całej Polski? Jak na tym tle wypada M K L z Jeleniej Góry?
No nie mamy tutaj szans najmniejszych walki, jeżeli chodzi o system współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży z takimi klubami jak M O S Wrocław, Śląsk Wrocław. Natomiast no, plasujemy się na piątym, szóstym miejscu w tej hierarchii klubów lekkoatletycznych na terenie Dolnego Śląska. No, przed nami jeszcze jest Osa Zgorzelecka i Bolesławia Bolesławiec. Natomiast my jesteśmy, no mówię, na piątym, szóstym miejscu tej klasyfikacji, jeżeli chodzi o system współzawodnictwa sportowego dzieci i młodzieży.
A te sukcesy i działalność ogólnie klubu jest doceniana, między innymi przez powiedzmy władze miasta, czy jakieś inne organizacje zewnętrzne, tudzież państwowe?
No, bardzo się cieszymy, że miasto zauważa osiągnięcia naszego klubu, zawodników naszego klubu. W tym roku tą dotację, którą otrzymaliśmy zarówno na szkolenie sportowe dzieci i młodzieży w zakresie lekkiej atletyki, jak i również środki finansowe przeznaczone na sprzyjanie rozwoju sportu w Jeleniej Górze, mam nadzieję, że nam wystarczą. My nigdy nie byliśmy zbyt pazerni, jeżeli chodzi o tam finanse. To, co otrzymujemy i z tym, co otrzymujemy, musimy sobie jakoś poradzić. Wspomagają nas oczywiście rodzice w organizacji różnych akcji obozowych. To jest akcja zimowa w okresie ferii. Akurat w tej chwili wróciliśmy z obozu w Świeradowie Zdroju. W okresie letnim planujemy obóz, let-, obóz w Poznaniu, gdzie również część dofinansowania spadnie na rodziców.
Mhm. Lekka atletyka, dla kogo, kiedy zaczynać, jak to ogólnie traktować? Czy właśnie jeżeli dzieci przychodzą na treningi, czy są przeprowadzane przez swoich rodziców, jakie te postawy trzeba w nich zaszczepić? Czy dla początku to jest właśnie, żeby coś spróbować, czegoś się dowiedzieć, a do później, dopiero później zdecydować się, którą z dyscyplin będziemy uprawiać, albo w jakim stopniu zaangażowania, jak to wygląda, od kiedy zaczynać, od jakiego wieku?
To znaczy, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo się cieszymy, że w Szkole Podstawowej numer osiem powstała klasa o profilu lekkiej atletyki. My traktujemy przede wszystkim lekką atletykę w tym okresie jako formę zabawy.
Poprzez ruch, poprzez zajęcia nie tylko lekkoatletyczne, ale przede wszystkim sprawności ogólnej, gimnastycznej, gier zespołowych. Dopiero później, po tym okresie, jak i również w działalności gimnazjum numer trzy, my nie stawiamy od razu na lekką atletykę, że każdy z uczniów, którzy, którzy przyjdą do naszego, do naszej placówki, od razu stają się lekkoatletami. My stawiamy przede wszystkim na wszechstronny fizyczny rozwój młodzieży w pierwszym roku pracy w gimnazjum. Dopiero później organizujemy różnego rodzaju sprawdziany, zawody i po tych sprawdzianach decydujemy się, kto z młodzieży ma predyspozycję do uprawiania tej czy innej konkurencji lekkoatletycznej.
Kilka lat treningów, przychodzą jakieś sukcesy, ale kończy się gimnazjum, jest jeszcze szkoła średnia powiedzmy w Jeleniej Górze dla takiego zawodnika, więc może nadal uczestniczyć w zajęciach tych prowadzonych w M K L-u w Jeleniej Górze, a później jak pokierować karierę takiego zawodnika, żeby ona się po tym liceum w Jeleniej Górze nie zakończyła, bo wiadomo, że część z tych zawodników wyjeżdża na studia niekoniecznie gdzieś blisko, tylko gdzieś do większych miast i dalsze odległości. No to te kariery potencjalne też później niestety często są zakończane przez to, że, że tych treningów później brakuje i że, że są daleko od swojego rodzimego klubu.
Tak, po skończeniu szkoły ponadgimnazjalnej większość naszych zawodników udaje się na studia. Są to w większości studia we Wrocławiu. Część z nich dalej kontynuuje karierę sportową, studiując na Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Natomiast są również tacy zawodnicy, którzy studiują na Politechnice na przykład wrocławskiej we Wrocławiu, ale również w dalszym ciągu uprawiają lekką atletykę. Nie jest to może aż tak duża grupa tych zawodników, ale część z nich w dalszym ciągu kontynuuje swoją karierę właśnie poprzez klub we Wrocławiu.
Warto uprawiać już tak z, z, z punktu widzenia takiego zawodowego, profesjonalnego sportu, e, lekką atletykę, zaczynać od takiego klubu powiedzmy jak M K L dwanaście w Jeleniej Górze. Ostatnio mieliśmy taką dyskusję na łamach mediów i te sporty, które zostały przedstawione przez minister Muchę, które są najbardziej potencjalnymi sportami, które dadzą medale na, powiedzmy, na Igrzyskach Olimpijskich. Jak tutaj ta lekka atletyka się plasuje i widzimy sukcesy polskich lekkoatletów, między innymi na Igrzyskach Olimpijskich, ale jak zrobić to, żeby, żeby tych medali było jednak, jednak więcej tych, i żeby tych dzieci na treningach, bo to wiadomo, z tych dzieci się później wezmą te potencjalne medale, żeby tych dzieci na treningach było jeszcze więcej.
Na pewno ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkie dzieciaki, aby się garnęły do lekkiej atletyki, bo to jest naturalna forma ruchu, to jest bieg, skok i rzut.
A poprzez systematyczny trening, poprzez pracę w klubie, no, można osiągnąć sukces. Ja to cały czas powtarzam, że no, bez pracy nie zostanie się mistrzem. Trzeba włożyć trochę wysiłku i myślę, że obojętnie jaki sport, czy to jest lekka atletyka, czy gry zespołowe, jest bardzo ważna w naszym życiu, a przede wszystkim w życiu tych najmłodszych, gdyż odciągnięcie ich od komputerów, od różnego rodzaju gier powoduje, że młodzież się zupełnie inaczej rozwija, ma większe możliwości i przede wszystkim no, koryguje wady postawy, bo to, co widzimy w tej chwili, dzieci przychodzące nawet i do gimnazjum, no to porównać to dziesięć lat temu, no to jest bardzo duża różnica na niekorzyść dzieci w tych ostatnich latach.
I, i co, co zrobić, żeby właśnie takich postaw nie było?
Ja myślę, że przede wszystkim uprawiać jak najwięcej sportu. Ja nie mówię tylko o lekkiej atletyce, ale o, o wszystkich sportach, jakie są tylko możliwe w Jeleniej Górze. A tych możliwości na chwilę obecną jest naprawdę sporo. Bo ja tutaj nie mówię tylko i wyłącznie o sportach indywidualnych, jak lekka atletyka, jak tenis, jak badminton, ale przecież mamy piękne tradycje w piłce ręcznej dziewcząt, w piłce koszykowej chłopców, dziewcząt, piłce nożnej. Także te możliwości rozwoju uczestnictwa młodzieży w zajęciach treningowych jest naprawdę duża i tylko i wyłącznie chciałoby się, aby rodzice jak najwięcej uwagi poświęcali i zachęcali swoje pociechy do tego, aby uprawiali sport. Nie tylko lekką atletykę, a ja szczególnie serdecznie zapraszam do udziału w zajęciach w naszym klubie M K L dwanaście Jelenia Góra.
Na sam koniec naszej rozmowy pojawi się pytanie o koszty, bo często takie pytania się pojawiają, ale lekka atletyka to chyba nie jest taki sport, który tak bardzo generuje te koszty, na przykład dla, dla początkujących zawodników czy dla ich rodziców, bo tutaj nie mamy jakiegoś konkretnego sprzętu, który byłby bardzo drogi albo ewentualnie jest do wykorzystania w klubie. Wiadomo, że są sporty dużo bardziej kosztochłonne. Kiedy ten sport wkracza już w taki profesjonalny wymiar, to wtedy już mamy zgrupowania, wyjazdy, to wtedy, wtedy to już się nawarstwia.
Mhm.
Ale na początku chyba nie trzeba się liczyć z aż takimi dużymi kosztami i jaki sprzęt taki zawodnik musi mieć, żeby zacząć.
Przede wszystkim spodenki, koszulkę i obuwie sportowe. To i tak, bardzo jest łatwo zacząć i w ogóle każdy sport indywidualny na samym początku naprawdę nie jest drogi.
To właśnie o tym mówię, że to, o to łatwo jest zacząć.
Bo tak jak powiedziałem, koszulka, spodenki, obuwie sportowe i to wystarczy. W późniejszym okresie no, potrzebne są dresy, bo trzeba jednak ten teren wyjść.
I praktycznie dodatkowo kolce lekkoatletyczne, które również klub posiada i później wyposaża zawodników, którzy startują już podczas różnego rodzaju imprez, czy to na terenie miasta, rejonu, województwa, czy też kraju. Natomiast same wyjazdy to nie jest może aż taki olbrzymi koszt, bo przede wszystkim zawody odbywają się albo w Zgorzelcu, albo we Wrocławiu, także to nie jest takie kosztowne.
Panie trenerze, ja liczę, że spotkamy się w tym studiu po raz kolejny i będziemy mieli taką kolejną okazję, jak na przykład występ Tomka Kołodziejskiego na Mistrzostwach Polski Juniorów, żebyśmy mogli o takich sukcesach porozmawiali, porozmawiać, a ja już dziękuję za dzisiejsze spotkanie, no i do zobaczenia kolejnym razem.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że podczas Mistrzostw Polski Juniorów, które odbędą się pod koniec czerwca, jak i również podczas Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, będę miał bardzo dobre wieści i myślę, że Tomek będzie reprezentantem Polski podczas Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce w kategorii juniora.
To czekamy na te informacje, dobre informacje.
Dziękuję bardzo.
A Państwu chciałbym przypomnieć, że dzisiaj w studiu gościliśmy pana Marka Przeorskiego, trenera klubu M K L dwanaście Jelenia Góra. Do zobaczenia.